Pan Michajło pochodzi z obwodu iwano-frankiwskiego. Po dwudziestego czwartego lutego poszedł na front. Został ranny w czasie ostrzału pod Marinką w obwodzie donieckim. Na froncie wstępnie go opatrzono i wysłano do szpitala w Pokrowsku, a następnie do Dniepra.
Тримали позицію, вели бій.
Trzymaliśmy pozycję, walczyliśmy, dostałem dwa postrzały w ręce.
Перший отримав два поранення.
Pierwszą pomoc otrzymałem od razu, a później okazało się, że rana jest duża.
Були
Przez jedną rękę pocisk przeszedł na wylot. Rana była bardzo poważna. Doszło do uszkodzenia naczyń krwionośnych.
Якщо тромб не видалити, ну, найгірше це може бути те, що настане гостра ішемія руки, і
Jeśli zakrzep nie zostanie usunięty, dopływ krwi będzie zakłócony. Najgorsze, co może się wydarzyć, to wystąpienie niedokrwienia ręki i, mówiąc najprościej, ręka zacznie obumierać.
рука, просто кажучи, почне відмирати.
Gdy swoją pracę zakończyli chirurdzy naczyniowi, ręką pana Michajły zajęli się kolejni lekarze. Traumatolodzy połączyli fragmenty kości i efekty operacji sprawdzili nowym aparatem rentgenowskim. Wołyński szpital kupił go ze środków publicznych i od pierwszych dni wojny wykorzystuje w leczeniu rannych żołnierzy.
Якщо порівнювати з апаратами попередніх поколінь, які в нас були, тут набагато краща якість зображення, набагато легше ним управляти.
W porównaniu z poprzednimi, starszymi urządzeniami jakość obrazu jest tutaj znacznie lepsza, znacznie łatwiej jest nim sterować i to pomaga uratować więcej żyć.
Tego dnia uratowana została również ręka pana Aleksandra z Połtawy. Został ranny szóstego lutego, walcząc pod Łymanem w obwodzie donieckim.
Мінно-вибухова травма.
Mina eksplodowała i prawie wyrwała mi rękę, a odłamki wbiły się mi też w udo. Szedłem pieszo około kilometra, a potem przyjechał samochód ewakuacyjny i mnie zabrał.
To była już szósta operacja ukraińskiego żołnierza, jak mówią lekarze, nie ostatnia. Są jednak duże szanse, że pewnego dnia ręka będzie w pełni sprawna. Ważne, że udało się uchronić ją przed amputacją.
Ті рвані рани, вони.
Rany są dość duże, dość szerokie, a nadzieje, że samo się zagoi, są bardzo małe. Właśnie dlatego chirurgia plastyczna i operacje przeszczepionych płatów są bardzo potrzebne.
Wojna zmieniła funkcjonowanie wielu ukraińskich szpitali. Większość przywożonych żołnierzy ma urazy wielonarządowe, dlatego operacje trwają dłużej. I choć obciążenie personelu medycznego jest kilkukrotnie większe, wszyscy rozumieją, że to ich front i walczą o przywrócenie zdrowia każdemu obrońcy Ukrainy.